Chodzi dokładnie o ten teren w Zgłobicach, a więc działki, na których stoi szkoła, ośrodek zdrowia, znajduje się boisko sportowe, a o które od wielu lat toczy się spór pomiędzy Anną Kobryń, przedstawicielką rodziny Marszałkowiczów, a więc prawnych spadkobierców, a gminą Tarnów, do której należy szkoła i ośrodek zdrowia, które na działkach stoją. Wójt gminy Tarnów chce, aby tereny położone przy Krajowej Czwórce w Zgłobicach przeszły na własność gminy.
Moje stanowisko było, jest i będzie takie, że miejscowość Zgłobice zasługują na to i powinny mieć teren centralny do wykorzystania, do rozwoju, ale na obiekty sportowe, place zabaw i dla mieszkańców ogólnodostępne, na to, żeby mieszkańcy mogli tam być i przebywać, tak jak to jest w innych miejscowościach.
Aby taki teren można było zagospodarować, potrzebna jest działka, która przylega bezpośrednio do Krajowej Czwórki. Wójt Grzegorz Kozioł chce ją przeznaczyć na tereny rekreacyjne dla mieszkańców, ale właścicielka pani Anna Kobryń chce działką rozporządzać według własnego pomysłu, w zamian oddając gminie działki pod szkołą i ośrodkiem zdrowia. Niestety obecny plan zagospodarowania przestrzennego zakłada, że nie mogą powstać na tej spornej działce żadne budynki, czego życzyłaby sobie pani Anna Kobryń.
Przylega do Krajowej Czwórki i ma w środku tej działki zjazd. I wszyscy, którzy składali mi oferty, bardzo chcieli coś zbudować przy tej czwórce, nie interesując się, co z resztą tej działki.
Spotkanie w Urzędzie Gminy z inicjatywy radnych miało po sześciu latach wreszcie przerwać impas i zakończyć ten długotrwały konflikt. Porozumienia i wypracowania kompromisu domagali się niemal wszyscy radni. Na rozwiązanie problemu jest jakaś recepta.
Żeby stworzyć na niej plan zagospodarowania przestrzennego z zagospodarowaniem terenu, z oczekiwaniem um, pani Anny Kobryń, oczywiście i spadkobierców rodziny państwa Marszałkowiczów.
Tą propozycję nie chce zgodzić się wójt gminy Tarnów.
Ja będę stał na stanowisku, aby ten teren nie zmieniać, żeby on pozostał do dyspozycji mieszkańców.
Radni mówią, że w tej kwestii trzeba pozwolić pani Annie Kobryń zrobić ze swoją działką, co będzie chciała, a nawet uchwalić nowy plan zagospodarowania przestrzennego, który pozwoli na jej zabudowanie. Nie, mówi wójt gminy Tarnów. Choć i tak ostateczną decyzję w tej kwestii podejmą radni, którzy po raz pierwszy mieli okazję bezpośrednio wysłuchać racji pani Anny Kobryń. Wydaje się więc, że na drodze do porozumienia zrobiono wreszcie pierwszy krok. Julita Majewska, Tarwizja.